Witajcie, z tej strony Dam!ano, a to jest kolejny odcinek z cyklu Krótko o grach. Dokładnie tak. I tutaj możecie nie wiedzieć dokładnie, co to jest za cykl, ponieważ ostatnio go wprowadziłem. Ale wcześniej był taki odcinek z Crysisa trzeciego, gdzie opowiadałem o nim, co możecie się spodziewać i tak dalej. To jest po prostu taka seria czy cykl, nie wiem, każdy może to nazywać jak chce, gdzie po prostu recenzuję oraz opowiadam o danej grze, o tych najnowszych grach, tak. Właśnie, o tych najnowszych to sobie zaznaczcie. No i dzisiaj na cel wziąłem sobie Sniper Ghost Warrior 2. Dokładnie tak. Pewnie spytacie, dlaczego nie wziąłem Tomb Raidera, ponieważ on był wcześniej. Wtedy jeszcze nie chciałem prowadzić takiego cyklu, w ogóle nie miałem tego na myśli, ale teraz tak jakoś mi wpadło do głowy i myślę, że to może wypalić. A więc dobrze, co do Snipera Ghost Warrior, do jedynki pierw przejdziemy, to szczerze wam powiem, że ja go całego nie przeszedłem. Ja zawsze lubię zaczynać, wiecie, jak coś gadam o grach, od poprzedniczki, jeśli była. Ja całego go nie przeszedłem, ale jednak grałem w niego, grałem i szczerze wam powiem, że początek dobra, fajnie, bo jak na tamte czas to grafika także była dobra. Jeszcze weźmy pod uwagę to, że była to gra, no i cały czas jest, City Interactive, no teraz nazwa się zmieni na C Games chyba, jakoś tak. Chyba tak, pisze się C i Games, żeby nie było, wam tu przeliterowałem. Zmieniła nazwę. I szczerze wam powiem, że początek ok, fajnie, ale potem wyłapałem masę błędów i to nie tylko ja, bo wszyscy, którzy grali chyba w Snipera Ghost Warriora 1, wyłapali te błędy. Chodzi mi tutaj o na przykład sztuczną inteligencję, to było chyba najgorsze, co mogło być w jedynce, ponieważ no jeśli tego błędu akurat by nie było, to powiem wam, że Sniper 1, znaczy Ghost Warrior 1 byłaby wyśmienita na moje. No ale pod pewnymi względami była, właśnie pod tym względem, że jest to gra no polskiej firmy, no i zrobiła i tak duży duże zamieszanie na rynku, w sklepach. No, ja sam nie mogłem uwierzyć, wam powiem, że taka gra jest polskich producentów. To jednak jest coś, co nas jakoś podwyższa. Właśnie Sniper podwyższa tą polską półkę z grami. Tak ja to oceniam. No ale dobrze, przejdziemy do naszej dwójeczki. Otóż spodziewaliście się jakiejś dużej zmiany w Sniperze Ghost Warrior 2 od poprzedniczki. Ja szczerze wam powiem, że ja nie oczekiwałem zbyt dużej zmiany, pomimo silnika graficznego. Bo silnik graficzny, jeśli wiecie, no ja tu wam powiem, jeszcze przypomnę, gra działa na silniku CryEngine 3, czyli to jest silnik, który użyto w Crysisie 2 i w Crysisie 3, no ale tam już jest bardziej podrasowany, to wiadomo. No i chyba jedyne co to właśnie to mnie tak przyciągnęło, żeby zagrać w Ghost Warriora 2. Ale czy fabuła? Szczerze wam powiem, że jak czytałem, na czym ma się opierać fabuła, to to nie jest nic nowego, to jest wszystko to, co jest w innych grach, no pomimo tego, że nie latamy z karabinami oczywiście, tylko mamy swoją piękną snajperkę oraz jakiś tam pistolecik czy różne inne gadżety. No i to w sumie jest jedyna cecha, której inne gry nie mają, że no po prostu gra trzyma się swojego tytułu. Jak tytuł mówi snajper, to jest snajper, prawda? No i właśnie na tym ma to działać. I tak jak już mówiłem, mnie Sniper Ghost Warrior przyjąłem go do siebie, patrząc, że ma się opierać na CryEngine 3, ponieważ silnik jest obłędny. No dobra, odpaliłem sobie tego snajpera i szczerze wam powiem, że słabo, naprawdę słabo. I tu nie, że po prostu, że jestem jakimś wielkim krytykiem, tak, że nie lubię jakichś tak snajperskich skradanek, bo uwielbiam takie rzeczy. Ale szczerze wam powiem, słabo, naprawdę słabo według mnie, bo panowie z C-Games, tak się już teraz to nazywa i tak będę gadał, mogli się bardziej postarać, naprawdę mogli, ponieważ pomimo, że jedynka miała te swoje błędy, to jednak moim zdaniem była lepsza. Lepsza. Ja już w snajperze dwójce trochę tutaj przeszedłem i powiem wam, że nawet CryEngine 3, który występuje tutaj, jakoś tak super mi nie przypomina tego z Crysisa 2. Jeśli widzieliście lub graliście już w Ghost Warriora 2, to powiedzcie, Przypomina wam chociaż trochę z Crysisa 2, bo dla mnie, według mnie, on jest jakiś taki wyblakły ten silnik, kurczę, no. Nie wiem, czy po prostu to jest kwestia mojego monitora, czy po prostu ustawień, które ja mam, ale no ja gram na maksymalnych, więc to chyba powinno być troszeczkę inaczej, lepiej to wyglądać. No ale kurczę, moim zdaniem on jest taki nie jakiś taki szary czy coś, ale taki jakiś wyblakły. Tak moim zdaniem. Ja tu nie będę się o tym wypowiadał. No ale według mnie taki jest i w ogóle nie jest podobny do tego, który był w Crysisie 2. Nie wiem, czy oni po prostu, nie że teraz mówi, to nie jest CryEngine 3, nie? Czy tak dalej, po prostu mi nie przypomina. I ciągle się powtarzam po prostu, po prostu, po prostu. Wybaczcie, ale ja mam taki nawyk jakiś, nie wiem, co ze mną się dzieje, ale dobra. Przechodząc już do celu. Co do fabuły, to już mówiłem, no to jest coś, co występuje w większości gier. Idź do celu, zabij, uciekaj, nie da się zauważyć. To na tej samej podstawie działa. No i w sumie mogę wam powiedzieć, że pomimo, że nie czekałem tak super na tego snajpera, no to jednak go kupiłem, tak? Kupiłem. Mogę wam nawet pokazać pudełko, ale muszę sięgnąć, a mi się szczerze nie chce. Pokażę wam, ponieważ mam zamiar nagrać wam specjalnie, żebyście zobaczyli, jak jeszcze nie widzieliście. Chcę wam nagrać taki odcineczek z Ghost Warriora 2 oraz jedynki, tak, z jedynki też. Dla porównania, może grafika, no faktycznie w tej dwójce jakoś jest już lepsza, jest lepsza, to wiadomo, bo to już jest, no tak jak mówię, na tym silniku obłędnym, super tam tego z CryEngine 3 zrobionym. No ale kurczę, no szkoda, że mi jakoś tak nie podchodzi to, no mimo, że silnik jest no super, nie, i tak dalej, no bo to już wiadomo, jest już nowa technologia tego silnika, to kurczę, mi on się jakoś nie widzi w tej grze. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Może wam jakoś też macie jakieś takie, to pewnie teraz jesteś daltonistą. Nie, nie jestem, naprawdę nie jestem i wszystkie kolory normalnie widzę. I to jest wyblakłe jak dla mnie troszeczkę. Czyli wam tu podsumowując, wiem, że nie uszyłem jakichś takich super szczegółów, ale to w sumie jest w cyklu krótko o grach, tak? Ja tylko mówię, co ja widzę, jakie są moje przemyślenia i tak dalej. Ja jeszcze o nim będę gadał, ponieważ całego go nie przeszedłem, dopiero wczoraj zacząłem. Aha, jeśli to powinienem powiedzieć na początku, gra wyszła 15 marca, jak ktoś jeszcze nie wie. Ale to spokojnie w internecie jest. Także słuchajcie, moim zdaniem Sniper Ghost Warrior 1 jest lepsza od dwójki. I tutaj wiem, że powiecie, ale to miała być taka bardziej recenzja dwójki. Wiem, miała być i była, ale muszę po prostu jeszcze podjąć temat jedynki, no bo to są dwie gry z tej samej serii, prawda? Także no tu jednak jest o czym gadać. No a więc no nie wiem, no całego nie przeszedłem, co do fabuły, jak na razie jest słabo. I tyle, to jest na moje. Ja nie jestem jakimś tam wielkim krytykiem, ale po prostu lubię. Ja mam taki zwyczaj, że jak odpalam grę, to od razu jakoś tak mi się uaktywnia w głowie. Dobra, ta gra może być dobra, początek zarąbisty, super, fajnie, tego, potem może być już trochę słabiej, ale jak na razie jest ok. W Sniperze Ghost Warrior 1 tak było. Wszedłem do gry, patrzę, ok, początek super, fajnie. I okej, dobra, bawiłem się świetnie, ale potem jakoś już to zniżyło przez te różne inne też błędy. Ale początek był dobry, to muszę przyznać. A tutaj początek jest, już zaczynamy w jakiejś dżungli. Idź powoli, idź tam tego, idź, czy tam jakiś inny początek, kurczę. Ale tak, taki był. Idź po cichu, oczywiście, to mnie przeraziło, naprawdę. Jakby był taki początek jak w Far Cry trzecim, albo chociaż Crysisie trzecim, że już wiecie, coś tam gadane, wszystko, co, jak tego, fajnie, wszystko. Okej, już bym powiedział o, super fajnie, ale potem od razu by mnie to znudziło, na serio. Aha, jeszcze to, co do Crysisa trzeciego, przeszedłem go, wiem, nie przeszedłem go na kanale, ale przeszedłem. I zrobię właśnie jeszcze dzisiaj, ponieważ jeszcze wam tu dałem przed chwilą takiego fucka, fuck you, nie do was oczywiście, tylko odpowiedzi na wasze pytania oraz specyfikacji mojego sprzętu, ponieważ ja zakupuję już nowy jakoś w tym tygodniu lub jeszcze następnym, może jeszcze tam troszeczkę dalej, już będę go miał. Specyfikacje wszystkie macie w tym filmie, który wstawiłem przed chwilą. Jeszcze link w opisie będzie do niego, jeśli nie wiecie. I możecie sobie zerknąć. I powiem wam, że do Crysisa trzeciego ja jeszcze zrobię właśnie też tak krótko o grach, ponieważ już wcześniej ten pierwszy odcinek był z Crysisa trzeciego, że tam opowiadałem o nim, ale zrobię, że go zatwierdziłem, tak? Przeszedłem go całego i opowiem, jak się bawiłem w Crysisie trzecim. Co do Ghost Warrior drugiego, no nie czekałem zbytnio i chyba na nic nie było tak Nie było co czekać. Jeśli jeszcze nie kupiliście snajpera, jesteście ciekawi, czy jest lepszy od jedynki, mówię wam, nie jest. Jedynka jest od niego lepsza, przynajmniej to jest moje zdanie. Możecie sobie porównać, ponieważ wiem, że już wiele filmów jest na temat snajpera, także możecie wejść i zobaczyć moje zdanie i taka jakby moja ocena. To Sniper Ghost Warrior 2, no żeby nie być takim za bardzo surowym, ponieważ grafika i tam tak dalej są te rzeczy. Daję 6.0, taka jest moja ocena. Ja nie jestem super takim recenzjonistą, tak to nazwę, ale lubię się wypowiedzieć na temat gier i sam przydzielić jej ocenę. 6.0 dla Sniper Ghost Warrior 2. Tyle w moim temacie. Dzięki, że oglądaliście. Jeśli film się wam podobał, no to nie zapomnijcie o łapce w górę. No i oczywiście komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i odwiedzajcie mój kanał na Facebooku, ponieważ kanał na Facebooku, stronę na Facebooku, ponieważ tam są zamieszczane informacje na temat gier, serii i tak dalej. Także serdecznie was zapraszam i do usłyszenia i zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!